Part two, part two. Dawaj. Dawaj. <laughs> No, nie no, ten skurwysyn kibel taki mocny jest. Nawet boss, bo... Dobra, dawaj, dawaj. Ale musisz, no kurwa, tyle razy już próbowałeś. Dawaj, Olimpia, dawaj, dawaj. Piosenkę sobie włączył, żeby lepiej wyjebał, dawaj. Dawaj, rozjeb! Ty! Ej, poczekaj, bo... No i chuj.
No kurwa, skaczę na ten kibel, na ten...
Kurwa, wjebał się do kibla. Mała jak to pierwsza te robi. O! Zobacz! Nie, kurwa. Kibel wyjebany, kurwa! Podnoś ją! Kibel wyjebany. Samochody jadą, kurwa. Proszę państwa, tu są ludzie, kurwa, synu.